Cześć wszystkim, witam w grze The Hunter Call of the Wild. I ekran startowy jest nietypowy nie bez powodu, bo tym razem, bo tym razem nie będziemy tepać się do rezerwatu, a tepniemy się do mojej rezydencji. Jak może widzicie, po raz pierwszy coś w niej poprawiono, bo nigdy nie można było zwiedzać jej wspólnie. Była jakoś zbagowana, a teraz widzicie, można od ostatniej aktualizacji chyba odwiedzać się w rezydencjach. Czy coś się zmieniło? Tutaj bizony i żubry albinosy zastąpiła puma diamentowa i puma diamentowa. Obok niej absolutna nowość. To jest królak florydzki, diament z ostatniego rezerwatu, czyli z Mississippi, którego zabiłem przypadkiem, bo na niego wpadłem i nie chciał uciekać, a jak w niego strzeliłem, to okazało się, że diament. To był najłatwiejszy diament w całej historii mojej gry. Czyli mamy tu diament, tu diament drugi, tu diament trzeci, tutaj mamy diament czwarty, kozioł śnieżny, diament piąty, też kozioł śnieżny. Puszczę muzyczkę. Tu mamy indyka złotego. Jest to tylko dlatego, że ciekawy gatunek i ładnie wygląda. To, co na ścianach, to są zazwyczaj słabe oceny, ale za to to, co na ziemi, no z wyjątkiem aligatora. Tak jak widzicie, kolejna puma, diament, wilk szary, on tu się znalazł tylko dlatego, że jest albinosem. Tu mamy złotego aligatora. Jak mi się uda złapać diamentowego, to on stąd wyleci. Mamy bizona preriowego, diamentowego.
Tu mamy same albinosy, oceny kiepskie, ale to wam jeszcze zaraz pokażę. To będą najwyżej złote. Są tu dlatego, że albo nowy gatunek, albo ładnie wygląda w porożu. Na samej górze widzicie to, co niedawno zrobiłem, czyli aleję albinosów. Tu kolejna puma diamentowa. Aleję albinosów, bo powstawiałem tu same albinosy. Ocena nie jest ważna, nie tym się kierowałem, ale będą same albinosy. No idzie następny biega. Przejdziemy teraz na górę. Na górze mamy kolejną pumę diamentową. Tu mamy złotego oryksa. Tu mamy kolejną pumę diamentową. Tu mamy widłoroga amerykańskiego diamentowego. Tu mamy owcę kanadyjską diamentową. Tu będą złote, ale jak mówiłem, ze względu na poroże. Kolejny kozioł śnieżny diamentowy. Kolejny widłoróg amerykański diamentowy. Kolejna puma diamentowa. I kolejny widłoróg amerykański diamentowy. I kolejny kozioł śnieżny diamentowy. Ja wiem, że może was dziwić ta ilość diamentów, ale to się bierze z prostej rzeczy. Mianowicie z tego, że mam, o, możecie zobaczyć, zabrane okazy. pięćdziesiąt osiem diamentów, tam potem tysiąc złota, po cztery tysiące mniej więcej ten. Także tych diamentów i tak jest za mało, jak na pięćdziesiąt osiem. No ale powód tego jest taki, że nie wszystkie jeszcze nie było domku, kiedy je miałem. Niektóre mi ukradziono, to znaczy, że je upolowałem, a zabrał je ktoś inny. Czasami z gry mnie wywaliło. Jeden diament straciłem, bo gdy podnosiłem, to właśnie się gra zbagowała. I takie różne, no. Kupę diamentów straciłem niepotrzebnie.
No, tu owce kanadyjskie złote. Ale mówię to tylko dlatego, że ładnie wyglądają. Najlepsze miejsca, z wyjątkiem tej pumy tutaj, diament, bo po prostu ten domek jest mały, już nie miałem gdzie ich lokować. Ktoś mi kiedyś powiedział, że ten drugi domek jest większy. Może sobie go kiedyś kupię. No. Tutaj widok zza okienka. To jest to, co widzieliście na miniaturce tego jelenia. Może pójdziemy do okna zobaczyć. O, widzieliście? Ktoś rozlał wodę na dywanie. No i wpuszczaj tu ludzi. Ja im pozwalam oglądać, a oni mi syfią. No. To jest ten jeleń z miniaturki. Ten domek nie jest utworzony na terenie konkretnego rezerwatu. To jest tak jakby osobny rezerwat. Najśmieszniejsze, że ludzie też go tak traktują i, i potem e, zadają na przykład dziwne pytania. Kiedyś miałem bardzo dużo ludzi na tym obiekcie. Chodzili, chwalili, że fajnie, wszystko ekstra, widać, już wszyscy wyszli. No ale trafiali się tacy, którzy na przykład chodzili po domu i pytali się, jakie tu są misje. Co w tym domu trzeba zrobić. Czy na przykład pierwszym zadaniem jest odnalezienie klucza do drzwi wejściowych, bo nie mogli wyjść. No. I oni myśleli, że to jest taki sam rezerwat jak, nie wiem, Hirschfelden, Silver Ridge i tak dalej, że tu zaraz mamy jakieś, jakiegoś kolesia, co nam misję będzie zlecał i my z tego domu wyjdziemy, że to jest taki domek, jak, jak zaczynamy grę w misjach, tylko że większy i my tu sobie zaraz wyjdziemy, pójdziemy okolice zwiedzać. I musiałem każdemu tłumaczyć z osobna, że, że to nie jest rezerwat sensu stricte, że tu się nigdzie nie wychodzi, że tu możesz chodzić tylko po tym domu, możesz oglądać, pisać komentarze i tak dalej, ale poza dom nie możesz wyjść. Ja tu oczywiście mam jeszcze dodatkowe opcje, na przykład włączyć podświetlenia możliwych lokalizacji. Ja sobie mogę na przykład tu potem coś wsadzić. Na przykład tam, nie wiem, pysk niedźwiedzia czarnego na przykład. I tu też. O.
Bo mamy trzy tryby. Tryb edycji to jest właśnie to. Tryb oglądania, czyli sobie mogę oglądać, ale nic się nie dowiem. I tryb badania, czyli to jest to, co gracze robią, jak przychodzą. Czyli przychodzą, włączają ten tryb i mogą sobie na przykład obejrzeć właśnie to, co tu mam. Oceny, poczytać, kiedy zostały zdobyte. Takie rzeczy. Widzicie, pojawił się następny i on sobie teraz domek będzie zwiedzał. A szkoda, bo miałem wychodzić. No. A, mogę oczywiście w trybie edycji różne rzeczy zmieniać. O, macie tutaj po prawej stronie o, następna poza, poprzednia poza, bo mogę im pozy zmieniać, widzicie. O, na przykład taka. Jeszcze jeden, dwóch zwiedza. No i widzicie, zwiedza. On se ogląda. Może nawet coś napisze. No oczywiście teoretycznie też możemy iść w gościnę do innych domów. Można sobie zastrzec, jeżeli się odwiedza domek, tak samo jak rezerwat. Czy chce się na przykład, czy chce się na przykład tylko znajomych, czy chce się mieć prywatnie tylko dla siebie i wreszcie czy chce się dać publiczny, tak jak ja dałem, bo ten aspekt też wam chciałem pokazać. No i to oczywiście niby jest pusto, ale jakbym dał tryb edycji, to na ścianach się zaroi od tabliczek. No. Także zobaczymy jeszcze, czy uda się gdzieś wejść. A stąd już wyjdziemy.
No. I tak widzieliście, wygląda domek. Mogę jeszcze zerknąć, czy ktoś inny w tej chwili domek ma. Coś do oglądania. Nie. Nie ma nic takiego. Czyli to wszystko, no. Także mam nadzieję, że film się Wam podobał. Życzę Wam wesołych świąt, bo nagrywam to przed Wigilią. Zdrowych i spokojnych świąt i udanego Sylwestra. No i miejmy nadzieję, że do zobaczenia we wspólnej grze. Trzymajcie się ciepło. No i, no i cześć. Trzymajcie się.